Pokażę wam teraz Rennstrecke z roweru. Coś muszę się tu przedostać. Nie wiem jeszcze jak, ale się chyba przedostanę. Tu chyba u Pedich jest wszystko pozamykane już. Bo mają szajse, szajse. Kurde, ciężki temat będzie się przedostać. To jest brama zamknięta już. Ale spróbuję tam wjechać. Normalnie. Pan wjeżdża wszędzie. Oj. Tak to wygląda. Starczy. No i lecimy. Trzeba turbo włączyć, bo odblokowanego tego. Tutaj startujemy i lecimy. Tu trzymamy się prawej strony. Przy większej prędkości to już się dawno składamy. Już haczę. Tutaj do pleksy. Już się składamy, ale to nie jest prędkość. Tutaj na grubo idzie.
Tutaj niektórzy to nawet barkiem chwytają, bo ma mało powietrza w kole. 44 na godzinę. Damy radę więcej? 50. I lecimy. I dzida. Tutaj widzicie te ślady? Kondycha jest zajebista. Sapie trochę, ale jest git. I ty już się składamy. I dzida na kolanko. Kolanko, kolanko. I ty już. Na jutro wykupiłem sobie trening ze sztangą. To jest młody łepek, ale ładnie zapierdala. Kosztuje to 20-minutowy przejazd na torze, czyli zależy kto jaki ma czas, ile okrążeń zrobi, ale około tak 15 okrążeń, 12 na dobrym czasie. Także będzie chłopak pilotował z przodu przez 2 lub 3 okrążenia, a później będzie jechał za mną i patrzał, jakie błędy robię. Wtedy się spotykamy. Tu jest teraz prosta. Tutaj jest, osiągamy 200, 250, kozaki 280, 90 do następnego zakrętu. Także oby nie było lipy i żebym rowerem nie zrobił lepszego czasu niż motocyklem, kurde. Jak ktoś ma taką zajawkę, jak my mamy tutaj z Pawłem, z Radziem, Wspomnę jeszcze o Robercie, o Kamilu. Także piszcie, dzwońcie, ale lepiej pisać. Damy namiary, nauczymy jeździć, bo ta adrenalina, która kurde jest na torze, to jest hardcore taki, że nie wiem, czy to można... Bo skakałem na bungee i takich dupy karuzelach jeździłem i tak dalej. To wszystko się chowa. Bungee się chowa i tak dalej. Bo na bungee macie powiedzmy parę sekund skoku, a tu masz przy dobrych wiatrach. Widzicie tę linię tutaj? Ile osób jechało prosto? Tyle wypadków. No, jest mega. Ja także skończę, tu macie 200-300 km przez weekend do zrobienia, także tu zajmie wam 3 dni, a skok na bungee to tam jest tylko chwila i tu zjeżdżamy już do padoku, także tu jest na tej zasadzie wszystko. Tutaj lecimy, tutaj o pasika, już piwska nachlał, chodzą jak potraki. <laughs> No i tutaj zjeżdżamy do padoku, do boksów. Także tutaj jeszcze zobaczycie chłopaki. Zrobiłbym jeszcze jeden chyba kurs, ale dam Pablowi, póki jeszcze jest jasno. Niech Pablo sobie też przejedzie, nagra na swój kanał. O, kurde, to był przejazd, ale muszę zobaczyć, gdzie ja zostawiłem bramę otwartą, żeby ją zamknąć i po ludzku się zachować. Tutaj hamujemy tylnym, nie przednim, a w motocyklu jest na odwrót. W motocyklu powiedzmy tylko ja hamuję, znaczy ja osobiście to hamuję tylko przednim. I tak to wygląda. Fajna przejażdżka, kondycha. Teraz lecimy na browarka. Jeszcze was oprowadzę trochę tutaj po wieczornym padoku. Co tutaj się dzieje? Jest dużo osób. A tu dopiero się też chłopaki zjeżdżają, albo byli gdzieś na zakupach. O tam chwila się pali.
Szybki temat. O, Aga przyjechała z dzieciakami, także moje dzieciaki też się nie będą nudziły. Długo jechała, bo z Szwajcarii jechaliśmy, wyjechaliśmy w czwartek. Chyba 6 czy 7 godzin. Tak samo dzisiaj Agnieszka z dzieciakami jechała. To samo, także... Ale dojechała i jest git. Tak wygląda u nas padok na Cremonie w Italii. 3 dni torowania, czyli piątek, sobota, niedziela. Obojętnie jaka jest pogoda czy coś, to około 600 franków. Nie wiem, jak tam jest przelicznik w Polsce. U nas to kosztuje 600, a wy mieszkając w Polsce to musicie przeliczyć chyba razy 4, czy tam razy 5. Teraz zobaczycie, że Aga, dzieciaki jeszcze. Pablo będzie zadowolony, że filmik nakręcam. <laughs> No. To jest piesek, Piorun ma na imię. Tu Piorun jest czat. Diese Hund jest czat. No. Nagrywam, także Aga, możesz powiedzieć 3 słowa do kamery. Zmęczona, ile godzin jechałaś?
8 godzin.
8 godzin, a ja tu mówiłem, że 6.
W korkach.
O.
Piorun z czerwoną naklejką. Piorun.
Zobacz. Katia. Tutaj jeszcze wam pokażę, o, szybko. Tu jest nasza spiżarnia, tak mieszkamy jak cygani. I, znaczy cygani, ale tutaj są nasze motocykle. O, dobra, oddaję kamerę Pablowi. Siemanko.